Cześć, witam Was na moim kanale Domisiowo Kokardkowo. Dziś przedstawię Wam szybki tutorial, jak zrobić fajną kartkę wielkanocną. Do jej przygotowania e, potrzebujemy bazę. Ja użyłam papieru wizytówkowego format A pięć złożony na pół, czyli A sześć, czternaście i dziewięć centymetra na dziesięć i pół centymetra. Przygotowałam sobie również tło. Jest to kolekcja, to kolekcja e, Do Craft Papermania. czternaście i pół centymetra na dziesięć przecinek jeden centymetra. Drugie tło to jest jakiś ścinek, który miałam bodajże kolekcję kapuśniaczek. pięć i pół centymetra na osiem centymetrów. Zwykłą papierową serwetkę z takich zestawów. Piankowy króliczek. Ja za dwadzieścia cztery sztuki zapłaciłam trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Kokardkę fioletową, pół perełki, pianka trzy D, oczywiście klej Magic i taśma brokatowa. Ja tutaj mam kawałek długości mniej więcej osiem i pół centymetra. Zaczynamy. Na bazę przykleimy na początek główne, duże tło. Ja tu już nie będę tak dokładnie wszystkiego robić, bo chcę Wam po prostu pokazać już tak no, mniej więcej słowo honoru. Oj, ale krzywo. No właśnie. Zazwyczaj pracowałam na e, taśmie dwustronnej i teraz przerzuciłam się na Clay Magic. I tu jest taki plus, że łatwo jest to wszystko jeszcze na początku przesunąć. Z taśmą było ciężko. E, tak, główne tło mamy przyklejone. Teraz e, serwetkę papierową. Ojej. Ojej. Chwileczkę, bo mi klej wyciekł. O. I teraz tak. Tutaj po troszku tak umażemy. I po brzegu serwetki powoli odrobinę tego kleju, nie za dużo, ale ja jeszcze na ten kwiatek tutaj troszeczkę kapkę.
I przyklejamy na środku serwetkę. I powoli, powoli dociskamy. Tutaj, że przebija ten klej, to nie musicie się przejmować, ponieważ to zasłonimy. Aczkolwiek wcześniej mi tak nie przebijał. E, teraz tak. Ten pasek ma około osiem i pół centymetrów. osiem i pół centymetra. Ja robię tutaj taki banerek. Nacinam na środku i później do środka docinam. Oczywiście na środek. Przepraszam, ręce mi się trzęsą. Na żywo ciężko się robi. Duży stres. Smarujemy klejem Magic. No i no, mniej więcej tak. Teraz e, te tło. Można je przykleić na piankę lub e, nie. Ja akurat nie będę na piankę przyklejać, bo uważam, że króliczek jest piankowy, dosyć gruby, więc nie ma sensu już tego podnosić, no ale to już każdy co kto lubi. Teraz króliczek jest samoprzylepny, więc super sprawa. Przyklejamy króliczka. I w sumie tak naprawdę ta kartka mogłaby być już skończona. Natomiast ja jeszcze y, przyklejam kokardkę. Kokardkę przyklejam na piankę, z tego względu, że jakoś lepiej mi to y, tutaj się układa. Można jeszcze to jakoś lekko wymodelować tą akurat y, kokardkę. I tak. I kokardkę przykleję króliczkowi.
Tu troszeczkę mi nie wyszło. No i teraz w sumie kartka prawie jest skończona. Ja jeszcze sobie wymyśliłam taki, te półperełki świetnie wyglądają na ogonku i jako oko. <laughs> I kartka skończona.